Witam wszystkich serdecznie. Chcę w tym roku zastosowałem się do przepisu o ochronie ekologicznej pomidorów i zastosowałem to, co w internecie pokazywali, czy planowali, czy powie-, <laughs> no, proponowali, czyli w mleku rozpuszczone drożdże, rozcieńczone w dziesięciu litrach wody, pół dnia dojrzewały i pryskałem. Proszę bardzo, tak wygląda moja działka po pryskaniu. Oczywiście chodzi mi o pomidory. Po pryskaniu tymi drożdżami. Drożdżami w mleku i wodzie rozpuszczonej. O, proszę bardzo, mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego <clears throat> sierpnia i pomidory wyglądają tak, z tym, że zdążyłem już e, zrobić blisko dwadzieścia takie średnie, troszeczkę większych od e, dżemowych słoików przecieru pomidorowego, no żeby mieć na zupkę pomidorówkę, jak w niedzielę będzie rosołek. No i oczywiście sobie zrobiłem. No i, i myślę, że jeszcze sobie w sobotę też zrobię no może z dziesięć słoiczków. No a że nie w każdą niedzielę jest rosołek, to może mi tu wystarczy do nowego. A jak nie, to dam zarobić przetwórstwu owocowemu, owocowo-warzywnemu i będę kupował na mieście. No tak wyglądają po pryskaniu drożdżami. O. No i wbrew temu, co tam wszędzie głoszą, że opady, opady, klęska opadów. Ja mam działkę tak cholernie suchą, że podlewam ją i podlewam. Nawet sobie taki zbiornik wielki dokupiłem na no, tono, ponad tonę, czy tonę to ma. I niestety no, <laughs> wody mi brakło, ja muszę ciągnąć z kranu, a tam słyszę w, telewiz- w telewizji o, Żeby nie używać z kranu wody do podlewania, bo rzeki wyschną, do Bałtyku nic nie wpadnie. Przecież kurda z oczyszczalni to w księżyc, na księżyc nie wysyłają tej wody oczyszczonej, tylko spuszczają do rzeki. No. Ja z jednej strony ciągnę, a oczyszczalnie ścieków puszczają w drugą stronę. No, ja tu nie rozumiem tego. No i wnet to kurda felek, nie wiem, czy, czy nie trzeba będzie chodzić za stodołkę, jak tak pójdzie dalej. No bo tam nie trzeba będzie wody używać do spuszczania, prawda, nieczystości. O, tak tu chciałem pochwalić. Nie wiem, czy, czy to jest dobrze, czy to jest źle. No bo tak aż to się nie znam na tym, no ale mówię, dwudziesty pierwszy sierpień, tak wygląda w tym roku. No a tu jest ewenement, czyli z kompostu wyrósł, wyrósł mi pomidorek. O, jak widzicie, i on ma już nawet owoce. O, ponieważ używam tych, tych nieutrwalonych nasion, więc nie wiem, co, co to jest za pomidor i skąd on się znalazł. No, a tak wygląda resztę, jeszcze coś. <clears throat> Działeczka. No ale mówię, no jak widzicie, o, suchutko, suchutko, suchutko. Suchutko jest niemiłosiernie. Ach, no co zrobić? No, na tym żegnam, kończę już, bo muszę pójść po benzynę i wykosić stare stanowisko. Kłaniam się nisko, życzę wszystkim miłego dzionka, nawet, nawet więcej niż tylko dzionka, no, nawet całego roku wam życzę, bo nie wiem, kiedy będę miał jakieś natchnienie, żeby puścić jakiś filmik. Kłaniam się, pa, do zobaczenia.